No cześć, jak się nazywasz?
Alicja? Ty?
Ja się nazywam Eustacha.
Aha.
Ile masz lat?
5.
5?
Tak.
A co lubisz robić? Co się lubisz bawić najbardziej?
Lubię się bawić jakimiś zabawkami, tylko już nie pamiętam. Jeszcze bajki. Takie.
Aha. Piękna jesteś.
A ty?
Ja lubię na siłę się patrzeć.
Beautiful but
I filmy? I filmy?
yeah.
No takie.
Filmy lubię, uwielbiam filmy o tobie.
Przecież ty nie masz takie?
Jesteś sławna wśród Chińczyków.
<laughs>
Pokaż nam na swoją najgłupszą minę. Masz jakieś takie głupie miny? Lubisz takie robić miny? Jesus. O Boże.
To pokaż śmieszną minę.
Chcesz kogoś pozdrowić? Chcesz kogoś pozdrowić? Co?
A nie? Nie.
Super.
Mogę znowu się bawić.
Zrób jakąś śmieszną minę bardzo.
Jesteś taka crazy?
What?
Jesteś taka crazy?
No. Are you? What?
Lubisz się tak wygłupiać?
Wiesz, ale że masz troszkę krzywe oko. Też?
Masz krzywe oko.
Nie, nie wiem.
Jaką robisz minę, jak jesteś smutna?
Taką.
<laughs>
A jak jesteś wesoła?
A jak jesteś wesoła, to jaką?
Taką.
<laughs> Okej.
<laughs>
Nie ruszaj się.
Whatever you doing?